Jest! O kurde, ale poszło! Moon in Libra! Nie wiedziałem, że są takie beznadziejne skiny na świecie.
Jak? Ja już dostałem.
Masz już to? Patrz, to teraz jesteśmy e, księżycowi bracia, zobacz.
No, księżycowi
No bo to jest Moon in Libra.
Ale słuchaj, są bracia Bigul, to teraz są i księżycowi bracia.
Dokładnie.
Myślę, że jedno i drugie jest tak samo zjebane, nie?
Z tobą.
Dobra, Lecho w końcu będzie musiał mnie wyprzedzić, więc...
A co to samochody się zmieniają? Ty, jak to się dzieje w ogóle, że Dobra, dobra, to będzie kurwa ten zielony.
No też to, to są
Wiktoria, kurde! Żeby nie powiedzieć kurwa jego mać, Wiktoria!
Czemu nie wjechałaś?
Nie, to nie Wiktoria.
Tak, znowu
Wiktoria jest niebieska. Kurwa macie. Bo cię zdenerwowałeś.
No zobacz, kurwa, jak wygląda
Easy znowu widzi rywala, Easy znowu trafia, to już trzeci frag, widzi teraz Cutlera. O rany, ależ się rozpędził Easy, on tutaj chce pójść po Ace'a, ależ... Nie. Pimp mówi, stary, koniec! Nie będziesz więcej fragował, stary, daj mi coś. Mają eko, ja też chcę coś zabić.
No tak, zobaczymy. Pokaż to na lanie.
A no zawodowy, ty kurwa mała.
Kurwa, nie wierzę.
Się posypało.
Drugiego też widzisz. <laughs> Ajajaj.
E, moim celem życiowym jest zdjęcie z moim bohaterem narodowym, Patrykiem Izakiem.
Tylko że niestety, no nie wszyscy powinni bawić się zapałkami faktycznie. To jest nauczka być może dla wielu z was. Nie bawcie się zapałkami, bo się spalicie. Ale wróćmy do meczu.
Tej nic tak wolno.
A, bo tak wolno pokonujesz ten zakręt.
Nie.
Mać!
Nie wierzę.
Dobra, Dobra, dobra.
Nie wierzę.
Spierdalaj, kurwa, z tej drogi tej!
Co to jest?
To nie ja.
Saju, jakby coś to ten, to ten Charger, co nie byłeś, nie? To jest taki du duży gość z jedną ręką, taki masturbator, nie? To ustawiasz się na, w sensie w linii prostej do gościa, który będzie szedł i klikasz lewy przycisk myszy, żeby go zszarżować, nie? I, i wtedy...
Izak nie wie co to pornosy, a wie co to masturbator.
Dobra, cicho.
Ale kurwa poszedłem teraz, ja pierdolę. Mamy paczuszkę. Kurwa. O ty chuju. Wyszedł.
Drzwi wyszedł.
No.
I main.
Kurwa. No masz teraz kurwa idioto.
Batony dwa.
Jak podniosę rękę.
A, dobra.
dobra, dobra, ale Sprawdźmy, czy to działa, poczekaj.
Dobra.
Dobra, dobra, jest gitara. Okej. Rozmawia ojciec z synem y, kilka dni przed ślubem i ojciec mówi: jaki chciałbyś prezent ślubny dostać? A syn mówi: żaden tam, nie musisz mi nic dawać. A ojciec mówi: nie! Nie, nie, podniosłem? Nie, to przypadkiem.
No podniosłeś!
A, kurwa, podniosłem, przy przypadek.
A ojciec mówi, ojciec mówi, nie no co ty, muszę tobie coś kupić. No co chcesz, nie? A syn mówi, dwa jajka. A ojciec mówi, a po co ci dwa jajka? A syn mówi, na komunię mi, mi chuja dałeś, to teraz będzie do kompletu.
To zobaczymy jego pojedynek z Chrisem Jayem. Już Chris Jay jednak trafiony. No i teraz Denis kontra Denis. Kto ten pojedynek wygra? Chyba Denis. Teraz jednak wychyla się Denis na Denisa i Denis wygrywa ten pojedynek. Makelele zostaje sam, dwanaście A P, no niepotrzebnie wychylał się Denis na Denisa i mamy rundę dla zespołu Mousesports dwa do sześciu.
Od ska- ska- Uuu, ale mu teraz dał, ale mu teraz dał. Zundy, ale wyrwał czachę od Markosia. To było coś niesamowitego.
Easy jest w klaczu, chociaż wolałbym być w sra... Nie no dobra, to... Nie pasuje pioseneczka.
Nice.
Mm, Będą do wygrania dwa bilety na P G A, na obojętnie na jaki dzień. Taka tam od nas mała niespodzianka. A drugą niespodzianką będzie to, że osobiście przekażemy tym osobom, które przyjdą na P G A, oprowadzimy po P G A, zgwałcimy w lesie. Nie, nie, żartuję. E...
No nie. Księżycowi bracia prawie jak Kaczyńscy.
Ale wyobrażasz sobie teraz tego minę tego kolesia, który tak wchodzi i się cieszy teraz?
No, jedenaście lat średnia.
Ty, a, ale wyobrażasz sobie, jak on musi mieć, kurwa, wszedłem do party, o kurwa.
Jest jakoś przygarbiony, taki smutny jest. No zobaczcie, jaki smutny, taki przygarbiony. Został skórą gdzieś, zostawili go koledzy, <laughs> teraz się popatrzył na mnie.
Cała przyjemność, myślę, po naszej stronie, naprawdę, bo my też e, z Patrykiem e, tutaj powiem wam, że dobrze się bawimy czasami. Znaczy, czasami nie, ale w większości tak.
Akurat jeżeli chodzi o mojego brata, ale wyobraźcie sobie, że wyobraźcie sobie, że kiedyś było tak, że moi rodzice polecieli do Irlandii do, zna- do znajomych, polecieli na kilka dni. I jak to zwykle, kiedy rodzice gdzieś tam wylatywali, to byliśmy pod opieką babci i cioci, chociaż ja już byłem wtedy pełnoletni, bo miałem wtedy osiemnaście lat i w ogóle miałem, to był pierwszego grudnia, bo miałem urodziny następnego dnia, to pamiętam dobrze. I była impreza urodzinowa u mojego, u mojego kumpla z liceum. I tam ja pojechałem na tę imprezę, wiedząc, że w sumie o północy będzie, będą też moje urodziny przy okazji, ale to nieważne. Ważne jest to, że moi rodzice byli w Irlandii, ja wychodziłem na imprezę, bo to była sobota i mój brat robił imprezę dla swojego gimnazjum, był cztery lata młodszy. On robił imprezę dla swojej klasy z gimnazjum.
No i oczywiście babcia o niczym nie wiedziała. Tomek, mój brat, uzgodnił to ze mną, że faktycznie będzie impreza w domu. Ja tylko mówiłem jako starszy brat, który rozumie takie rzeczy. Mówię bratu, słuchaj, tylko żeby nie było ostro, spoko, fajnie, że przychodzą do ciebie znajomi, pamiętaj piwko, mimo że mój brat oczywiście miał wtedy piętnaście lat. Tak, miał piętnaście lat mój brat wtedy. Ja mówię, słuchaj, spoko, ja wiem, jak to jest na takich imprezach, też przecież na takie imprezy się chodziło i słuchaj, nie ma problemu z piwkiem i w ogóle, tylko bez jakichś cięższych alkoholi, żebyś nie miał żadnych problemów, nie? Mój, mój brat mówi spoko, tak ja z nim mówiłem. Poszedłem na imprezę, pojechałem na imprezę i wszystko spoko. Dzwoniłem jeszcze do brata w międzyczasie, pytając się, czy wszystko jest okej. Mówił, że tak, że sobie siedzą już i tam piwkują. No i w tym, w tym momencie, kiedy mój brat powiedział, że jest wszystko okej, że, że ten, to zacząłem chlać. I polewali mi takie drinki, słuchajcie, że się sprułem tak masakrycznie, że nie wiem, no po prostu, słuchajcie, byłem spruty tak, że o godzinie dwudziestej trzeciej już po prostu odpadłem i siedziałem na fotelu i spałem. No nie. Poszedłem sobie nawet żegnąć do toalety kulturalnie, bo ja akurat jeżeli chodzi o, o takie rzeczy, to raczej, raczej nie robiłem nikomu problemu. Wszedłem sobie to kulturalnie do toalety, żegnałem sobie i wracałem na swoje miejsce, na swój fotel. No i tak sobie śpię, narąbany w trzy dupy i dzwoni do mnie babcia. Ja, słuchajcie, byłem w takim stanie, że ja nie byłem w stanie mówić, nie? Ale jak babcia dzwoni, to ja musiałem stwarzać pewne pozory. I babcia mówi, halo Piotrek, bo dzwoni do domu i w ogóle się nie może dodzwonić i że nie wie, co się z Tomkiem dzieje, bo babcia wiedziała, że ja idę na imprezę. I mówi, że dzwoni do domu i się nie wie, nie wie, co się z Tomkiem dzieje, że nie wiadomo, o co chodzi, bo w ogóle nie odbiera telefonu, że dzwoni na komórkę, na domowy, a tu nic. No to ja już sobie myślę, kurde, przerąbane. To mówię, babciu, spokojnie, na pewno nic się nie dzieje złego. Wtedy, słuchajcie, wszystkie swoje siły wewnętrzne zbieram, żeby mówić wyraźnie, żeby nie było, że jestem narąbany w trzy dupy. I mówię, na pewno wszystko jest dobrze, to ja może babciu zadzwonię i zapytam się, o co chodzi. No więc generalnie narąbany, ledwo widzący, biorę ten telefon, wykręcam numer do domu, najpierw, znaczy najpierw na komórkę, dzwonię, nikt nie odbiera, dzwonię domowy raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty i w końcu słyszę dziewczęcy głos, który mówi halo, a ja mówię dzień dobry, tutaj Piotrek, brat Tomka, poproszę go do telefonu. A ta dziewczyna mówi, yy, ale on, on nie może teraz podejść do telefonu. A ja mówię, nie ma, nie może, masz go dać do telefonu. A on mówi, ale on nie może, bo on teraz, on, on teraz bierze prysznic. A ja mówię, jak kurde bierze prysznic? Dzięki za donata. Jak kurde bierze prysznic o godzinie dwudziestej trzeciej na imprezie? Daj mi natychmiast mojego brata, ja rozumiem takie różne sytuacje. A on mówi, no dobra, dobra. I mój brat mówi, halo? A on mówi, Tomek, weź, bo babcia dzwoni, słuchaj, i mówi, że jeżeli w ogóle zaraz się do niej nie odezwiesz, to przyjedzie do ciebie i, i wiesz, i uważaj, bo przecież masz imprezę, nie? A babcia chce do ciebie przyjechać. A mój brat mówi, no dobra. Ja się pytam Tomka, ile wypiłeś? A on mówi, trzy piwa i trochę wódki z Malibu. Ja mówię, Tomek, przecież miałeś nie mieszać, miałeś pić tylko piwo i w ogóle, tak się nie robi. A mój brat mówi, no wiem, no wiem. No więc taka była rozmowa. Ja mówię, Tomek, szybko ogarnij się, dzwoń do babci, bo zaraz babcia przyjedzie, nie?
A Tomek mówi, dobra. No i faktycznie mój brat dzwonił w międzyczasie do babci, po chwili do mnie dzwoni babcia i mówi: Piotrek, Tomek dzwonił, ale coś nie jest w porządku, ja tam jadę. Ja sobie myślę, nie no babciu, w porządku, no ja z nim rozmawiałem, wszystko jest okej, nie ma potrzeby. A on mówi, nie, wyczułam, że coś jest nie tak, jadę do niego. To sobie myślę, kurde, no nie. No to babcia się rozłącza, ja w takim razie znowu do brata, znowu trzy sygnały, zanim mój brat odebrał telefon. I mój brat mówi, halo, a ja mówię, Tomek, szybko kończ imprezę, bo babcia jedzie, nie? A mój brat przerażony, ja już, słuchajcie, to było niesamowite, ale ja po prostu trzeźwiałem z każdym telefonem, nie? Tak jak byłem narybany w trzy dupy, to już po tych kilku telefonach byłem narąbany tylko w jedną dupę, że tak powiem. I mówię, Tomek, szybko, wiesz, zbieraj imprezę i, i koniec imprezy, stary, szybko sprzątaj, wiesz, i koniec, nie? Czas generalnie, żeby babcia przyjechała ze swojego mieszkania do mojego, to jakieś dwadzieścia minut. Więc mój brat razem z tą ekipą całą szybko posprzątali, wzięli śmieci, szybko wszyscy się wynieśli. No i wiecie, ja nie wiedziałem, co się dzieje, no bo ja byłem po drugiej stronie w ogóle Warszawy. No i tak, no i po chwili dzwoni do mnie babcia, już jak już ten, znaczy mija pół godziny czy godzina, nie? I dzwoni do mnie babcia. Mówi: Piotrek, po prostu tu, tu, tu się dzieją w ogóle jakieś straszne rzeczy, bo w ogóle ja przyjeżdżam do, do, przyjeżdżam do Tomka i tutaj niby wszystko w porządku, niby tutaj wszystko ładnie, spoko. To, Tomek jakiś taki dziwny był, taki jakiś dziwny strasznie, że nie podobało mi się, jaki był Tomek, ale taki dziwny był. I, i, i babcia mówi, że już w ogóle, że Tomek mówił, że był zmęczony, bo był na tenisie i że już chce iść spać i w ogóle. I już miałyśmy wychodzić, a tu nagle Tomek puszcza bełta na dywan. No i wtedy w ogóle się babcia przeraziła i mówi: Piotrek, bo on jakiś strasznych konwulsji dostał, on teraz leży na łóżku i on się trzęsie i żyga. Jak w ogóle, weź, ja dzwonię na karetkę, bo jego trzeba do szpitala zawieźć. Ja mówię, babciu, spokojnie, Tomek się zwyczajnie najebał. On sobie musi po prostu chwilę poleżeć, pożygać i będzie wszystko w porządku. A babcia mówi, nie, no, że po prostu jakiś, nie wiem, jakiś dramat, nie? A ja mówię, spokojnie babciu, nie dzwoń po karetkę, byłem tam, w sensie przeżywałem to nieraz, wszystko jest w porządku, będzie dobrze, tylko niech sobie Tomeczek poleży, przynieś mu miskę, będzie okej. No i dobra. No i ja znowu poszedłem sobie siedzieć na fotelu, po chwili znowu dzwoni babcia i babcia do mnie dzwoni i mówi: Piotrek, bo tu w ogóle się okazało, że to jakaś chyba impreza była, bo wyobraź sobie, że tutaj domofon dzwonił, w ogóle w moim starym mieszkaniu było tak, że była kamerka przy domofonie, więc było widać, kto idzie, nie? I mówi, że tutaj w ogóle jakiś domofon dzwonił i że jakiś dealer przyszedł, <laughs> bo generalnie była sprawa taka, że do Tomka miał właśnie, właśnie kilku znajomych ze szkoły i ze starej szkoły jeszcze jeden jego taki najlepszy przyjaciel, który był spóźniony na imprezę. I tak jak się impreza cała rozmyła, a ten jego kolega przyszedł spóźniony na imprezę, to Tomek zapomniał do niego zadzwonić i powiedział mu, że jednak impreza jest off. Więc ten koleś przyszedł w kapturze i babcia, babcia jak zadzwonił ten gościu domofonem, jak babcia, słuchajcie, jak gościu zadzwonił tym domofonem, to, to babcia myślała, że to jakiś dealer, <laughs> więc jeszcze babcia do mnie dzwoni i mówi, że Piotrek, że to jakiś dealer przyjechał, że ja dzwonię na policję. A ja <laughs> mówię, babciu, to żaden dealer, po prostu była impreza, ktoś pewnie przyszedł później i nie wiedział, o co chodzi. No i tyle. No i słuchajcie, i to było...
I to było niesamowite. Ja mówię, babciu, niech sobie Tomek leży, nie dzwoń po karetkę, nie dzwoń na policję, ja będę rano, bo już teraz nie mam jak wrócić do domu, także porozmawiamy. No i babcia faktycznie z ciocią zostały tam u, u brata, brały, w sensie pilnowały go, żeby nie zginął generalnie. Ja słuchajcie, jeszcze po tym wszystkim poszedłem sobie żygnąć, poszedłem się przespać. O godzinie szóstej trzydzieści rano wstałem, skacowany na wpół, jeszcze pijany, poszedłem na tramwaj, później na drugi tramwaj, później na autobus i później do metra, żeby pojechać do domu. To była taka podróż, która trwała półtorej godziny. I przyjechałem do domu. Przyjechałem do domu, babcia była zachwycona, że mnie widzi. Nie wiedziała moja babcia generalnie, że też żygałem prawdopodobnie tyle co Tomek, albo jeszcze więcej. No i właśnie, i słuchajcie, no i właśnie, przyjechałem do domu. Mój brat jeszcze wtedy spał. Ja przyjechałem. Babcia zachwycona, że w końcu przyjechałem ja. Wziąłem mojego brata na rozmowę poważną do pokoju, zamknąłem drzwi, żeby babcia nie słyszała. Trochę go ochrzaniłem. Ale przez tą przygodę generalnie, którą mój brat dostał. W ogóle mój brat się, słuchajcie, my z bratem żeśmy się kłócili, ale zawsze mieliśmy dobre układy, a mój brat autentycznie po raz pierwszy w życiu wstydził mi się w oczy spojrzeć, nie? Ja do niego mówię, a on po prostu z spuszczoną głową, był mi tak, tak żal, słuchajcie, on był taki biedny. Słuchajcie, naprawdę był taki biedny. Więc generalnie opowiedziałem mu, że słuchaj, miałeś, miałeś ten, umówiliśmy się na coś, że mnie zawiódł troszeczkę, więc tak mu opowiada, opowiedziałem wszystko, ale, ale faktycznie, um, ale faktycznie um, zrozumiał swój błąd i później, słuchajcie, nie pił w takiej ilości długo, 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 długo. Nie, nie wiem, czy była jeszcze taka impreza, na której się gdzieś tam pożegał, bo był, później był, słuchajcie, bardzo odpowiedzialny, jeżeli chodzi o picie, a ma już, kurde, dwadzieścia cztery lata, nie?